Cześć, z tej strony Dawid Dowbusz i zapraszam Ciebie serdecznie na najbliższe spotkanie Asbiro Investors Sheffield. Jeżeli nigdy jeszcze o nim nie słyszałeś, są to spotkania, które organizujemy raz na 2,5 miesiąca, gdzie cyklicznie spotyka się aż po 400 osób. Są to Polacy, którzy są spragnieni wiedzy od doświadczonych osób. Nie you can do it, ale przede wszystkim how to do it. Gdzie nasi wykładowcy to jest 100% praktyków. Polonia się spotyka po to, żeby się jednoczyć, żeby się nawzajem od siebie uczyć i żeby budować wspólnie biznesy. A tematyka, jaka będzie na następnym wydarzeniu, będzie mieć aż 6 wykładowców, gdzie będą wykładowcy dla osób początkujących, tych osób, które chcą zacząć inwestować na brytyjskim rynku nieruchomości, opowiedzą o swoich historiach i oczywiście podzielą się masą tipów. I jak zawsze będzie też również tematyka związana z biznesem. Będzie ekspert od finansów, który układa budżety, układa finanse dla małych, średnich oraz dużych przedsiębiorstw, bo wiele osób, budując tak naprawdę firmę, nawet nie zdaje sobie sprawy, że póki, załóżmy przykładowo, faktury nie weszły, to nie zarobiłeś, tak? Możesz zarabiać na papierze, ale liczy się to, co masz na koncie i tak naprawdę wiele osób nie zwraca uwagi na te finanse. A ostatnim naszym wykładowcą będzie przedsiębiorca, który zatrudnia 1000 osób i jego firma ma 1,5 miliarda obrotu. I tacy ludzie będą przyjeżdżać po to, słuchajcie, bo również mają tak naprawdę wiele sympatii do naszej Polonii, chcą się dzielić swoimi doświadczeniami i robią to tak naprawdę totalnie dla nas za free. Nikt tam nic wam nie będzie sprzedawał, żadnych odkurzaczy, żadnych dywanów. Spotykamy się po to, by budować silną i zjednoczoną Polonię. Miej też na uwadze to, że na koniec każdego wydarzenia zostajemy do późnych godzin, będzie również rozłożony parkiet, będzie DJ, będziemy mieli tak naprawdę do dyspozycji 2 bary, restauracje, zostajemy do późnych godzin po to, żeby się poznawać i budować wspólnie relacje. Zobacz teraz, jakich będziemy mieć naszych wykładowców w dalszej części tego filmu. Cześć!
Cześć, jestem Paweł z 3W. Wraz z grupą przyjaciół założyliśmy firmę 13 lat temu. Dziś największy dystrybutor materiałów budowlanych w Polsce. Dawid wkręcił mnie w to spotkanie. Mam was zaprosić jakoś śmiesznie. Będzie śmiesznie, jak przyjdziecie. Hej. Co powiem o 3W? 3W to mój projekt, to moje dziecko. To największa firma dystrybucyjna w Polsce. Założyliśmy ją 13 lat temu razem z 13 moimi wspólnikami. Jesteśmy liderem na polskim rynku dystrybucji materiałów budowlanych B2B.
W zeszłym roku zrobiliśmy 2 miliardy i zacząłem czytać o skalowaniu. Co zrobiliśmy, co osiągnęliśmy? Jadę Wam opowiedzieć, tym bardziej, że jadę do Jaskini Lwa. Naszą największą konkurencją na polskim rynku jest Sheffield Insulation Group. 10 lat potrzebowaliśmy, żeby ich przegonić.
Historia 3W rozpoczęła się w 2009 roku. Grupa 3W jest liderem na rynku dystrybucji materiałów budowlanych w segmencie B2B w Polsce. Dziś grupa 3W to aż 54 oddziały w całej Polsce. Ponad 300 handlowców codziennie docierając na budowy oferuje materiały najbardziej znanych i markowych producentów.
Cześć, nazywam się Wojciech Plona, jestem prezesem spółki Plona Consulting, która wdraża i usprawnia finanse w małych i średnich firmach. Czyli w skrócie powie Ci wszystko o rentowności, płynności Twojego biznesu i pozwoli zarządzać na podstawie twardych danych. Od kilku lat firma rozwija się dwukrotnie rok do roku. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób to zrobiłem, jakie błędy popełniłem i co sprawiło, że mogę utrzymać tak dynamiczny wzrost, koniecznie odwiedź 22 kwietnia Asbiro Sheffield Investors. Na spotkaniu opowiem, czy to, że jestem dyrektorem finansowym, pomagało mi, czyli wiedza na temat zarządzania finansami pomagała mi w rozwoju biznesu, czy wręcz przeciwnie, czy hamowała, jaką rolę miał marketing i sprzedaż, jaką rolę mieli ludzie w tym wszystkim oraz to, co ja w sobie jako szef i właściciel firmy musiałem zmienić, aby móc utrzymać tak dynamiczny wzrost. Dlatego jeżeli Cię zainteresowałem, koniecznie przyjdź na spotkanie Asbiro Sheffield Investors 22 kwietnia 2023 roku. Zapraszam, Wojtek Plona.
Dzień dobry, z tej strony Arek Błażyca, czyli autor edukacyjnych, przedsiębiorczych książek dla dzieci. Z tego miejsca, czyli ze słonecznej Szkocji, chciałem Cię zaprosić serdecznie na spotkanie Asbiro Investors, które odbędzie się 22 kwietnia w Sheffield. Będę mieć zaszczyt poprowadzić tam prelekcję pod tytułem Wszyscy jesteśmy gamerami. Opowiem o tym, dlaczego moim zdaniem życie to gra oraz zdradzę kilka kodów do tej wspaniałej gry. Będzie to prelekcja zarówno dla tych dużych, jak i dla tych małych dorosłych, czyli w wieku od 3 do 103 lat, tak jak moje książki. Nie możecie tam zabraknąć, więc do zobaczenia na miejscu.
Hi there, my name's Sunny and I am the SA Mentor. I am really looking forward to coming to speak at the Asbiro Property event in Sheffield in April. Thank you, David, for inviting me. I'm truly honoured and I really, really appreciate you asking me to come along and speak to all of your wonderful guests.
So speaking about serviced accommodation, one of the biggest barriers to entry for serviced accommodation for many investors is this perception that there's going to be an awful lot of hassle from their guests. So what I will be doing is I'll be showing you not only how you can find a suitable property, but I'm also going to show you how to automate your business so that you need to spend no more than 30 minutes per day maximum on running your SA business, and it will be successful. So I hope to see you there. I am extremely excited to be coming down to the Asbiro Property Meet, and I'm really looking forward to meeting all of you. Thank you very much, and I'll see you in April.
Cześć kochani, witam Was serdecznie. Damian Szymura z tej strony. Witam Was z wybrzeża Morza Czerwonego, na które przyleciałem specjalnie po to, żeby nagrać ten filmik i zaprosić Was na spotkanie Asbiro Investors, które odbędzie się 22 kwietnia w Sheffield. Zostałem tam zaproszony przez Dawida Dowbusza, żeby opowiedzieć Wam o początkach inwestowania w nieruchomości w Wielkiej Brytanii. Ja myślę, że cały czas też na początku jestem, ale wielu z Was być może dopiero myśli o tym, jak zacząć. Być może kupiło już swojego pierwszego buy-to-leta, być może dopiero kupiło pierwszą nieruchomość rezydencką i myśli, co zrobić, żeby zastosować magiczny remortgage i wyciągnięte pieniądze zainwestować dalej w kolejne nieruchomości. Opowiem Wam, jak to było w moim wypadku, o nieruchomościach, które kupiłem. Opowiem Wam również o tej jednej nieruchomości, którą sprzedałem z bardzo fajnym zyskiem i która jest, może być sponsorem dzisiejszego odcinka. Także widzimy się już niebawem.
Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Cię na spotkanie do klubu Dawida Dowbusza Asbiro Investors Sheffield. Nazywam się Sławomir Przyklęk, jestem trenerem komunikacji, pasjonatem komunikacji, autorem książki Porozum się, czyli o co im wszystkim chodzi. Pomagam przedsiębiorcom rozwijać ich firmy, zwiększać zyski w firmach dzięki polepszeniu tego, co nas łączy lub dzieli, czyli komunikacji. Pokażę Ci, jak zwiększyć swoje zyski, polepszyć współpracę dzięki zastosowaniu prostych elementów polepszających współpracę, komunikację i jak zabezpieczyć się przed pewnymi zgrzytami, które mogą się wydarzyć, pewnie Ci się wydarzyły już nie raz. Bardzo wierzę w to, że inwestycja w naukę, rozwój komunikacji przynosi wysokie zyski, że return on investment jest na poziomie minimum 10. Zapraszam Cię serdecznie, do zobaczenia.
Więc bardzo nam pomożesz w dwóch jeszcze kwestiach. Pamiętaj, że zarejestrować się możesz tutaj pod tym filmem, znajdziesz link i nie czekaj proszę do ostatniej chwili, bo zawsze mamy pełną salę i logistycznie na pewno nam pomożesz, rejestrując się od razu na nasze wydarzenie. Tak samo z naszymi szkoleniami, jak i wydarzeniami, zawsze mamy pełną salę. Druga sprawa, jeżeli chcesz pomóc Rozwijać tę naszą Polonię, żeby się integrowała i dalej rosła w siłę, to nie zapomnij zostawić komentarz dla zasięgów oraz udostępnić ten film. Do zobaczenia na miejscu. Cześć! Cześć! To jest nagranie dla osób, które mają styczność z nami po raz pierwszy. Nigdy nie były na naszych eventach, nigdy nie były na naszych konferencjach. Ja nazywam się Dawid Dowbusz, jestem inwestorem na brytyjskim rynku nieruchomości, jestem założycielem organizacji Asbiro Investors i to jest komunikat dla osób, które chcą się pojawić na najbliższym spotkaniu, gdzie wjeżdżając do Sheffield mamy tutaj hotel Double Tree by Hilton. Jeżeli widziałeś nasze wydarzenie, widziałeś, jakich będziemy mieć wyjątkowych wykładowców i chcesz być na tym wydarzeniu, to będziesz miał tutaj bardzo prostą sytuację. To jest wyjaśnienie, jak się masz kierować. Wjeżdżając do Sheffield, masz adres na pewno na wydarzeniu tego hotelu. Parkingi są tutaj bezpłatne, tak? Czyli nie ma żadnego problemu z parkingami. I tu mamy hotel, w którym robimy nasze konferencje na 400 osób. Dlaczego na 400 osób tylko albo aż? Dlatego, że po prostu nie jesteśmy w stanie więcej ludzi pomieścić. Więc zawsze pamiętaj, jeżeli decydujesz się na to, żeby być na naszym spotkaniu, od razu rezerwuj miejsce, bo jeszcze od 2 lat nie zdarzyło się nam sytuacji, że nie sprzedaliśmy wszystkich biletów. Więc po zaparkowaniu mamy tutaj główne wejście. Po skierowaniu się do głównego wejścia idziemy tutaj w lewą stronę. Tu będziemy mieć zaraz po prawej restaurację, gdybyście chcieli skorzystać, jeżeli będzie w tym czasie już otwarta. Zazwyczaj jest od godziny 4, czasami nieco wcześniej otwierają. I cały czas kierujemy się na wprost. W tym miejscu mamy takie lobby. Przy tych kurtynach zazwyczaj mamy rozstawione stoliki. Pierwszą rzecz, jaką zrobicie, musicie się natychmiast skierować do rejestracji. To jest bardzo dużo dziewczyn, ale musicie zrozumieć, że jest to naprawdę duża, duża grupa osób, duża grupa uczestników, którzy muszą się zarejestrować. Po zakupieniu biletu online Twoje nazwisko będzie na liście i dziewczyny muszą Ci wypisać identyfikator. Identyfikator jest to rzecz, którą musisz na sobie po prostu nosić. Jest to tam Twoje imię, nazwisko, po to, żebyśmy widzieli, że jesteś członkiem tego spotkania, żeby nikt obcy nie mógł się tutaj dostawać i nam przeszkadzać. I na tej sali mamy okrągłe stoły rozstawione. W tym momencie, wczoraj tutaj było akurat wesele, więc nie zwracajcie uwagi na to, w jakim to jest teraz stylu. Będą porozstawiane okrągłe stoły. Z przodu mamy scenę. Na tej scenie nasi wykładowcy będą występować. Po całym wydarzeniu trzeba zwolnić ostatnie stoliki. Przenosimy tutaj parkiet W rogu będzie DJ i jeszcze na sam koniec do późnych godzin robimy networking z muzyką, z DJ-em, z parkietem, więc panie oczywiście ubierają sukienki, panowie również wygodne buty i to jest już taka zawsze wisienka na torcie. Dlaczego? Dlatego, że zawsze ten networking to jest najważniejszy punkt tych spotkań. Po to się spotykamy, żeby budować tą silną Polonię. Widać efekty tak naprawdę wszędzie, już po całej, mamy tu naszych klubowiczów rozsianych po całej Wielkiej Brytanii, którzy już dzisiaj, po tych latach mają własne przedsiębiorstwa, własne inwestycje, własne firmy, gdzie zatrudniają ludzi, więc widać, jak po prostu to otoczenie mocno wpływa na rozwój tutaj naszej Polonii, żebyśmy tą Polonię budowali, żebyśmy rośli w siłę.
22 lutego 2020 roku, tuż przed światową pandemią, odbyła się największa konferencja biznesowej Polonii w historii UK. Klub Dawida Dowbusza, Asbiro Investors Sheffield, Hotel Double Tree by Hilton. To właśnie tu spotkało się ponad 400 osób chętnych wiedzy i kontaktów z podobnie przedsiębiorczymi ludźmi. Frekwencja przebiła najśmielsze oczekiwania organizatorów. W samym dniu imprezy pojawiło się ponad 100 nadprogramowych osób. Dlaczego warto uczestniczyć w takich spotkaniach, odpowiedzą sami goście.
Poznałem Dawida Dowbusza, który kupił swoje nieruchomości tutaj już dawno temu. Ja robiłem z nim kiedyś wywiad, spisywałem jego success stories do mnie na bloga. No i od tamtej pory utrzymujemy ze sobą kontakt.
Na tych spotkaniach spotkasz bardzo dużo osób, które tak jak w naszym przypadku, w naszej branży nieruchomości, pomogą skalować biznes i rozwijać ten biznes. Możemy spotkać brokerów, prawników, kapitał możemy pozyskać, ponieważ jest bardzo dużo osób, które mają kapitał, nie mają czasu, żeby szukać nieruchomości, a szukają osób, które im pomogą ten kapitał zainwestować, żeby czerpać zyski.
Dzięki takim meetingom my, jako firma budowlana z Walii, pozyskaliśmy klientów ze Szkocji. Wszystko jest możliwe, naprawdę warto. Przyjeżdżajcie na takie meetingi, integrujmy się.
On robi niesamowitą robotę w tym, że ja już dawno nie pamiętam takiego spotkania Polaków. Event, który przyciąga 400 osób, który przyciąga ludzi, którzy przyjeżdżają godzinami, przyjeżdżają. Ja myślę, że Dawid jest onto something.
Eksperci, praktycy w szeroko pojętej branży nieruchomości, w finansowaniu inwestycji i biznesu, specjaliści w dziedzinie prawa, księgowości oraz profesjonalni wykonawcy podzielili się wiedzą i doświadczeniem w swoich specjalizacjach. Najważniejszy oczywiście networking trwał do późnych godzin nocnych, gdzie na parkiecie, przy barze czy w hotelowej restauracji można było wymienić się wizytówkami, dowiedzieć czegoś ciekawego od najlepszych ekspertów w swoich branżach i nawiązać wartościowe relacje z fantastycznymi ludźmi.
Jesteśmy właśnie na jednym z naszych spotkań Asbiro Investors, gdzie za mną mamy obecnie 400 osób. Są to ludzie, którzy przychodzą po to, żeby poznawać specjalistów, ekspertów z różnych dziedzin prawa, księgowości, finansowania, biznesu czy inwestycji, wykonawców. Jest to tak naprawdę cały wachlarz ludzi, z którymi możemy współpracować, o których możemy się uczyć, z którymi możemy budować relacje i tworzyć biznesy. Więc jeżeli chcesz odnosić sukcesy w inwestycjach, w biznesie, to przede wszystkim powinieneś poznawać praktyków, nie teoretyków. Nie samo you can do it, ale przede wszystkim numer jeden, how to do it. I takie spotkania pomogą Tobie zdobyć odpowiednie kontakty, wiedzę, a z czasem również sam pozyskasz doświadczenie. Więc jeżeli uważasz, że mogłoby to być wartość dla Ciebie, to zapraszam Cię na nasze spotkania, jakie organizujemy w Wielkiej Brytanii, ale nie tylko, również w Norwegii, Szwecji, teraz w Irlandii, w Niemczech, w Monachium, więc mamy coraz więcej klubów, kluby, które skupiają się na tym, żeby nie robić Wam sprzedaży, ale żeby spotykać Was, poznawać, żebyście się rozwijali i żebyście robili nawzajem ze sobą biznes. To jest nasza idea klubu, więc zapraszam Was serdecznie. Cześć!